Cześć. <coughs> Cześć, więc um, witajcie w już drugim poradniku. E, w końcu stworzyłam kanał, na którym będę robił wszystkie poradniki dotyczące właśnie kanału na YouTubie e, i użytkowniczka y, lubię koty poprosiła, abym pokazał, jak zrobić pasek na swoim kanale z zakładkami playlisty, kanały, wideo i tak dalej. Więc gdy standardowo już się zalogujemy na nasz kanał, klikamy to coś i wyskakuje nam standardowo to okienko ustawienia kanału, prywatność, bla bla bla. I y, tak jak było z okienkiem y, z polecanymi kanałami, klikamy to i zapisz. I w tym momencie mamy to wszystko, więc tak, ale trzeba zauważyć, że wśród tego nie ma czegoś takiego jak, um, jak dyskusja, którą na przykład mamy na naszym kanale, yy, gdzie wszyscy sobie piszą to, co chcą odnośnie naszego kanału. Więc pokażę Wam, jak to dodać. Klikamy standardowo tutaj yy, i, i dopiero gdy zrobimy oto wszystko, żeby to się wyświetlało tutaj i pokaż kartę dyskusji. Pozwól fanom pisać komentarze na swoim kanale. Włączamy. Tutaj można sobie wybrać, jak, jak wam się to będzie wyświetlało. No, uznajmy, że automatycznie. Klikamy zapisz i mamy wszystko. Ym, tutaj dodając y, sekcję, ym, może zróbmy tak.
Y, tworzymy na przykład y, jedna playlista i gdy ułożymy playlistę, czy tam zrobimy playlistę, no po prostu jak zrobimy jakąś playlistę, yy, ustawiamy sobie tak tutaj wszystko, czy poziomo, jaka i mam playlistę. Jeżeli nie wiecie, jak zrobić playlistę, napiszcie, oczywiście też wam to pokażę. Jeżeli macie inne pytania, też piszcie, wszystko wam mogę pokazać, jak zrobić grafikę kanału, jak zrobić, nie wiem, co chcecie. Cokolwiek pokażę wam, więc do zobaczenia w następnym um, poradniku. Mam nadzieję, że ten poradnik się przydał i do zobaczenia. Pa!